Zanim zaczniemy, to chciałbym Was zaprosić do subskrypcji kanału, żebym mógł się rozwijać. Pamiętajcie, że wszystko, co tutaj robię, jest za darmo, nic nie sprzedaję, żadnych kursów płatnych ani dostępów. Jeżeli chcecie, to jedyna forma wsparcia kanału to danie jakiegoś lajka czy komentarza pod filmami. Druga opcja wsparcia jest to rejestracja w jakimś propie i wykupienie konta z mojego linka. Wtedy dorzucacie taką cegiełkę do ogólnej puli, z której następnie będą losowane konta tutaj na Discordzie, oczywiście w pełni za darmo. Czyli cała kasa z afiliacji wróci do Was w postaci takich rozdań giveaways. Oczywiście wszystko będzie za darmo, transparentnie. Wszystkie informacje znajdziecie również pod filmem w opisie. A teraz przejdźmy do materiału. Witam serdecznie. Zazwyczaj nie handluję z rana, natomiast dzisiaj londyńska sesja. Podejrzewam, że pokażę coś więcej, bo i złoto, i indeksy zaczęły się bardzo fajnie ruszać z poniedziałku. Ruszyły z kopyta. Już jestem w pozycji. Zaraz Wam powiem, o co chodzi, jaka rozkmina na dzisiaj i co bym się, co bym chciał rozegrać, bo jest to dla mnie tak mega czytelne, że muszę się tym z Wami podzielić. Być może też złoto coś ruszę, ale zajdźmy, yy, zacznijmy sobie od Nasdaczka. Teraz tak, Nasdaq po jedynce tutaj za dużo nie mówi, tak. Ewentualnie tutaj jest jakiś gap do pokrycia, okolice dwa tysiące siedemset i w to celuję. Natomiast tutaj po jedynce jest to mało czytelne. Przejdźmy sobie na H cztery. Teraz tak, po H cztery widzę, mniej więcej jak rynek sobie odjeżdżał, to testował sobie tutaj tą średnią, tak? Tutaj odjechał, testował. I tutaj zobaczcie kolejny raz, gdzie rynek odjechał, jak daleko od średniej E M A. No i dzisiaj zobaczyłem sytuację taką, że no fajny targecik na przetestowanie tej średniej, tutaj jest jakiś knot do ściągnięcia, jakieś stop lossy, więc może, może spekulacyjnie tutaj coś ruszymy w tym kierunku. Natomiast już H jeden pokazuje troszkę więcej, ponieważ jest to na pewno close nieprzetestowany, e, piątkowy. Jest tu mega duże za, mega dużo zasięgów, czyli tak, low z piątku jest do przetestowania, tak, czyli e, najniższy, e, najniższy punkt z piątku. No i tutaj postanowiłem wejść w taką pozycję, ponieważ zobaczcie, jak ten close trzyma, nie? Zamknięcie piątkowe. Bardzo ładnie tutaj trzyma cenę dzisiaj. No i jest high blisko. Więc teraz, jeżeli mielibyśmy mieć do czynienia dzisiaj z mocnymi shortami, to ten poziom powinien być nienaruszony. Ten close może być tu jeszcze jakaś odbitka, ale ten poziom po-, powinien być nienaruszony, bo w momencie, kiedy ten poziom zostanie naruszony, czyli high z piątku, to będzie sytuacja kolejnego breakoutu i pokonywanie kolejnych poziomów z targetem na dwadzieścia pięć tysięcy. Natomiast ja po pierwsze obstawiam spekulacyjnie korektę dzisiaj.
Właśnie pod te poziomy, pod tego knota, pod którym jest na pewno dużo stop lossów z H jeden, tak? On był mocno wyciągany, więc tutaj troszkę poszło towaru. Więc według tego, według mojego stylu, według, według tego, co ja rozkminiam na wykresie, to tutaj jest taki atrakcyjny poziom, żeby ściągnąć te stop lossy tutaj i ewentualnie zrobić taki, taką pułapkę lub gdzieś tutaj w tych rejonach nawet, nie? Natomiast o, pamiętacie z poprzednich nagrań, okrągły poziom dwadzieścia cztery tysiące siedemset będzie przyciągał cenę, tym bardziej, że tutaj jest fajne jakieś, e, fajne wsparcie, e, ja to nazywam stop lossy po prostu do wywalenia, tak? E, pod tym knotem. Więc ja tutaj tą okazję od razu dzisiaj zauważyłem. Pierwsze co zrobiłem, jak wszedłem na wykresy, <clears throat> to zobaczyłem i otworzyłem pozycję z buta. Teraz tak, wziąłem tutaj jeszcze, zaraz wezmę, przejdę na... Teraz tak, wziąłem tutaj jednego skalpa, którego <clears throat> wybili mi na break-evenie. I dobrze, bo tutaj miałem stop lossa i by stop loss pękł, tak, bo poszli wyżej. Natomiast już tutaj kolejnego wziąłem z bardzo małym, krótkim stop lossikiem i tutaj e, wszedł mi skalp na plus dwieście chyba dolarów. Tak, plus niecałe dwieście, tak to wygląda w tej chwili. Więc z poniedziałek się bardzo ładnie zaczyna i ruszamy właśnie z pozycjami na testowanie low z piątku. A tutaj sobie jeszcze dołożę pozycję, bo nie widzę już jakby... <clears throat> nie widzę tutaj, co mogłoby tą cenę powstrzymać, więc troszkę agresywniej rozegram tutaj rynek. Jeszcze nawet się nie zaczęła dobrze sesja londyńska, a już jakiś tam fajny dystans pokonali. Koncepcja bardzo prosta rozegrania. Na złocie coś się teraz wyciszyli, jakoś nie za dużo się rusza. Natomiast na złocie jeszcze, jakbyście chcieli zobaczyć setup, to tak. Pierwsza rzecz to jest jakiś tam range z początku dnia, więc zakładam, że cena może tutaj zrange'ować nam w ten sposób. Natomiast bardziej prawdopodobnym jest, że cena tu zrobi jakieś dwie próby. Tak, raz, dwa, wsparcie na tym V WAP-ie i wtedy atakowanie tutaj tych szczytów, więc na to raczej czekam i wybijam sobie z głowy shortowanie rynku. Ja wiem, że jest fajnie, bo wysoko i tak dalej, można fajny zysk przytulić, natomiast co z tego, skoro mamy mocny bardzo trend na złocie i shortowanie trendowych instrumentów, takim jak teraz jest złoto, no jest bez sensu moim zdaniem. Być może jeszcze podciągnę ryzyko tutaj, bo widzę bardzo mocny trend. Bardzo mocny trend się zaczął dzisiaj, spadkowy, więc być może rozegram to w ten sposób, że jeszcze tutaj gdzieś dołożę pod jakimiś logicznymi poziomami, ale nie widzę takich, więc poczekam. Po prostu cena zejdzie, zrobi korektę i gdzieś tutaj na średniej E M A, e, dołożę sobie po prostu w ten sposób. Na razie niech to sobie leci. Będę komentował coś. E, rzadko rozgrywam Londyn, ale jak widzicie, czasem rozgrywam ten Londyn, nie?
Dobra, zamykam tą pozycję, ponieważ widzę dość mo- mocne odreagowanie tutaj i knota po H jeden, czyli wyciąganie tej H jeden. Do, jeżeli będą tutaj, e, ściągać tą cenę w dół, to znowu będę atakował to, e, małym ryzykiem i później dokładał i scenariusz jest dalej na, na to low, testowanie tego low, lub tutaj jest fajny, ciekawy knot. Zaznaczyłem sobie go, okolice dwadzieścia cztery tysiące siedemset po-, poziom. Ten poziom może być ściągany. Póki co jestem na plusie trzysta sześćdziesiąt, więc prawie piątkowe straty zlikwidowałem. No i zobaczymy, czy coś tutaj jeszcze wpadnie na porannej sesji, czy po prostu wrócę na Stany. trzysta pięćdziesiąt dolców na porannej sesji w godzinkę, myślę, że fajny wynik. E, pewnie wrócę na sesję amerykańską, a na tą chwilę będę kończył. Okay, nie nagrywałem sesji amerykańskiej, ponieważ chciałem się skupić na tej sesji, dociąg-, do-, dociągnąć wynik, e, czyli poprawić go, ten co zrobiłem rano na Londynie. Także dzisiaj bez sesji popołudniowej, e, nie nagrywałem tej sesji, natomiast, e, tutaj zamknę teraz ten wynik, e, z Wami na live i myślę, że tutaj poziom dwadzieścia pięć tysięcy będzie przyciągany mocno, nie? To jest dwadzieścia pięć tysięcy, myślę, że to nawet, nie wiem czy dzisiaj, ale jutro, e, myślę, że te dwadzieścia pięć tysięcy pęknie. Co do tego setupu, co tutaj widzicie, to akurat ten był rozgrywany na momentum, tak? Mamy momentum, raz, dwa, przetestowany close, wybicie, e, piątkowego high, wsparcie się tutaj, zobaczcie, wsparcie się na tym high i atakowanie kolejnych wyższych poziomów. To była ta rozkmina. Tutaj macie szerszą analizę. Jakby chcieli tutaj skorekcić stąd tutaj, to tutaj też bym kupował na V WAP-ie. Natomiast tak to wygląda. Tutaj jest jeden do jednego z tej nogi, która jakby, e, pokazała kierunek, pokazała ruch, tak, momentum. I tutaj drugie momentum wzrostowe, tak, na target jeden do jednego. I zaraz pewnie tutaj będzie zamknięcie. Dobra, jest targecik, także tak to wygląda. Zobaczcie, jak rynek jest rozgrzany. Zobaczcie, jak rynek jest rozgrzany, to jest jakaś masakra. Także tylko zamknąć oczy, kliknąć buy i lecimy w górę, nie? E, prawie siedemnasta godzina to i tak po sesji. E, więc zapraszam do komentowania, lajkowania. Wrzućcie jakiegoś suba, jeżeli, e, ten kanał dostarcza Wam jakiejś wartości. Niedługo ruszymy z materiałami psychologicznymi troszkę. No i co, do, do usłyszenia w kolejnych materiałach.